Czosneczek.
Cześć, witajcie. Jesteśmy już na zbiorniku. Jaki to jest numer? 726?
726.
726. Stare, dobre łowisko karpiowe. Żeśmy się rozłożyli, przyjechaliśmy o 5, to jeszcze ciemno było. Tu mamy swoje
Trzeba było się przyjść od razu rozkładać.
taboły. <laughs> Co tam jeszcze mamy? Zanętka rozmrożona z robakami. Przynęty, wędki rozłożone, foteliki.
A tu by się przydała taka półeczka.
Zaczynamy rzucać. Półka, nie?
No.
Się wykombinuje.
Co?
Się wykombinuje taką półkę.
No i tu sobie tak stawiać.
No. No i co, bierzemy się za łowienie.
Tutaj pyk.
Co dzisiaj chycimy, to się okaże. Tak, tam to połóż, no niech to jebnie jeszcze. <laughs>
O, dawaj ten. Kręcimy i...
Na ziemię to połóż.
Nie.
Dobra, bierzemy się za łowienie. Jest pierwsza ryba u Grzesia. Co to będzie?
Walczy.
Walczy.
Walczy, walczy.
Podbierak już jest. Dawaj ją, dawaj. Jak?
Coś tam?
Coś tam jest.
Nie. Nie będzie tu. O, o.
Dobrze. Trzymamy.
O. Idzie.
No, coś idzie. Czyżby gdzieś pierwsza ryba w tym roku?
No, może być.
Jest. Na czosnek patrz.
No.
No, dawaj ją tu, dawaj ją tu.
O, o. No i patrz. O. Walczy.
Jest.
Jest.
Jest pierwsza ryba.
To zostaje na razie przy czosnku. <laughs> Nie zmienia.
Trzy cioski. Dobra, tutaj. Jest rybka u Grzecha. Co tam masz? No. Pięknie. Także
O, czosnku nie zjadł.
czosnek działa. Pierwsza ryba jest. Zarbieniówka. <laughs> Pokaż no go tu.
Gdzie idziesz?
Chcę iść.
Zaraz cię wypuszczę, spokojnie.
Jeszcze zdjęcie zrobimy.
Pięknie. Czekaj, zrobimy zdjęcie.
Maćka branie. Zobaczymy, co będzie.
Puściła.
Puściła? Albo jeszcze nie.
Nie, puściła.
Puściła?
Mhm. Jak widzieliście, miałem rybę. Ryba nie do zatrzymania. Nie dało rady. Jeszcze jak puściła, zwijałem, zaczepiłem w jakiś zaczep. Wszystko poszło, zrobiłem sobie wszystko na nowo. Nie poddajemy się, łowimy dalej. Kurczę, ale szkoda. Ale była duża. <laughs> No, zachciało mi się jeść bułki. <laughs> Łowimy.
Maciek ma znowu branie. Tym razem siedzi. Nie zerwało mu się jeszcze.
Podbierać?
No, wezmę. Czekaj.
Ale to od razu chciałem ten. Jak będzie u Ciebie branie, to ja. Jest większy, ale to od razu do siebie zabrałem. To nie będziesz miał branie, bo poszła tam do Ciebie, wiesz?
Może być. Dawaj go tu.
Trzymasz?
Ja po tylko. No. O. Poszedł. A tak blisko był. Taki ładny.
Kurczę.
Się spiął.
Spiął się, no. Ale ten był bydlak.
No, ten był ładny.
No jak widzieliście, była duża ryba. Poszła już drugami. Dzisiaj chyba Grzesiu tylko będzie ryby wyciągał. Ach, no cóż, łowimy dalej. Nie poddajemy się.
No i co, kończymy na dzisiaj. Wędki zwinięte. Grzesiowi się udało wyciągnąć tego jednego karpika. Mi dwie płotki, dwa karpie mi większe poszły. No cóż, bywa i tak.
Następnym razem będzie lepiej.
Następnym razem będzie lepiej. 22 mam zawody spławikowe. Potem majówka. Na majówkę ile? 4 dni, nie?
No.
No. Także filmy dopiero się zaczną. No cóż. Kończymy. Jedziemy do domu. Na razie. Cześć.